Siemanko widzowie, dzisiaj będziemy grać z Glorkiem Rivals. Przywitaj się, Glorek.
Witam.
Wi, wi, wita, witam was. No to będziemy zaczynać, co nie? I musimy wbić M, M sto level mój.
No.
No, u mnie. Ja muszę mieć S- M setny level. Lecimy.
Mm.
Dołącz do mnie. A, lecimy. Dobra, zapraszam cię. Zaproś. No, robimy dwa na dwa, dawaj. Dawaj.
One versus one. Nie, one versus one. Poczekaj, bo, bo mi klawiatura nie działa.
No, jak ci nie działa? Musisz wy wyjść i wejść.
Spokojnie, ja jestem magikiem w tych klawiaturach.
Nie, na pewno nie jesteś. <laughs> Z D?
Ja mam pomysł, patrz. Wyłączam yy, prototyp.
Prototyp? Co?
Na, wła- biorę ten, ten.
Dobra, ale se grać shooting range, jak jeszcze nie zrobiłeś.
Yy, biorę Worda. Pyk, patrzę. No kurde, czemu mi coś nie robi? Jakoś w Wordzie działa mi.
Nie wiem.
Poczekaj, to tu. To ja um, ten, za, za chwilę dołączę.
Co?
Ja to zrobię. Na, będę musiał się rozłączyć.
Nie, przecież możesz na Google wejść. Tam, tam w, w napisz Roblox, tam będziesz miał swoje konto, dołącz do mnie i będziesz mógł się ruszać. Ja tak robię. Dobra, poczekam na ciebie. Ciuch.
Jestem.
Ej, ty wiesz, że trzy razy z rzędu zrobiłem tą sekretną emotkę moją kataną? Dwa, trzy razy z rzędu.
A, to on.
Zagraj w pojedynki, wtedy mogę zdobyć standard weapon trade, ale nie, nie potrzebuję go, bo przecież...
O, działa, działa, dobra, jest git, jest git, jest git.
dziewięćdziesiąty siódmy mam level, musimy, musimy to wbić. Musimy wbić... Musimy wbić um, u mnie setny level, dawaj.
Poczekaj, bo ja mam coś do odebrania w torebie. Otwieram to.
Otwieraj paczki ciuszki z AliExpress. Albo z Temu. O, o, to jest Temu, to jest z Temu, dawaj.
Otwieram. Wiem, z temu, z temu.
Północ, kurde, co?
A, słabe.
No. Dobra, dodaję cię.
Co to jest?
Dodaję cię do imprezy.
Poczekaj, poczekaj, jeszcze nie, jeszcze nie.
Boże!
Jeszcze nie, ja coś mam tutaj.
Boże!
Aha!
O, no. Czek czekajcie chwilę, widzowie.
Cze.
Em, muszę powiedzieć bardzo szybko, o mój Boże. Kurde, nie tak. Eee, czekaj.
Ja dostałem standardową...
Widzowie, ja nic nie robię, spoko.
Ja dostałem standardową...
O mój Boże! Dobra, lecimy, lecimy!
Ja dostałem standard...
Zapraszam cię!
standardową...
No zapraszam cię!
Ja dostałem standardową skrzynię. Nie? Nie.
Lecimy!
Ranking.
Nie!
Okej.
Przestań! Łatwo. Dobra, ja lecę do katany. Kurde.
Okay. No. No.
Ej, a ty wiesz, że arena z M, M nie wiem, za, może za miesiąc albo nie wiem kiedy zni- Ty wiesz, że arena może zniknąć?
Czemu?
No, nie wiem, co się stało, ale, ale jak kiedyś zagrałem, to był taki komunikat, że, że arena M będzie, będzie usunięta.
A wiesz co? Ja zdobyłem podkładkę do skoku.
No to fajnie, ja mam, ja, ja mam takiego skina z burgirem. Burgir!
Ja mam zwykłą, bo ten... Bo ja zobaczyłem z shorta, jak zdobyć ją. Kurde, nie zadziała.
Łatwo! Dawaj to.
Dobra.
On ma mało, on ma mało. On ma mega mało.
Łatwo?
<laughs> Łatwo.
Dobra, ja, ja też biorę M piłę mechaniczną. Ona jest fajna. I mam fajnego skina do niej. Pana to.
To jest. A.
Zostaw mnie!
O, pyk, pyk. Dobra, ale poleciałem po mapie. Dobra, robię, robię go.
No!
Bum.
Nie, no, nie chcę tych kolców.
Jest, jeden leży.
Dobrze. To co ty robisz?
Kurczę. Jak? Nie, shotgun, nienawidzę shotguna.
Dobra, bierzemy shotguna we dwójkę.
Okej. Nie, ja biorę pistoleciki.
Ej, no, dawaj. No! Ale, ale mi chodziło o pistoleciki.
A. Spokojnie, mam pistolet. No jak?
No bo ty nie bierzesz tych! Nie, nie.
Pistoleci, ale ja ci mówię, bo ten, mi pistoleciki zacinają. Ja mam lagi na, z pistolecikami.
Ja nie, ja nie będę mieć.
Pyk! Ale poleciałem.
Zostaw! No zostaw mnie, bo mnie to wkurza już.
Jak?
No bo miałeś mało H P, ty to rozumiesz, chłopie.
Nie, ja biorę zestaw medyczny.
No nienawidzę tego! Nie, ja, ja, ja będę spamić, ja będę spamić.
A co będziesz spamić? Jest!
Dobra, zabij go już. Bo mnie to... Bo ja mam mało H P. Dostał dwadzieścia jeden. No ma mało! Jest.
Ja tamtego zabiłem z noża.
Mhm.
Patrz, ja zrobię na tutaj pułapkę. O, pyk. Bum, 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 bum. Jest. Kurde, jest!
Zabiję. Jest. Dobrze, że mam te plecaki.
Które plecaki?
Te.
A, te. A ja i dla nich tutaj zrobię niemiłą sprawę.
Nie dostaną się tu do mnie.
My też. To, to mi...
Nie no! Mam mało H P, wiem.
Ja też mam mało.
Tam jest, widziałem go. Widzę, widzę go. Nie no, zabił mnie. On ma bardzo, on ma pięćdziesiąt ileś.
Zabiłem! Jest! Łatwo! Z wy wygraliśmy.
Łatwo. Ej, poczekaj.
Ale jeszcze troszkę nie ogarniasz.
Nie no, zga... No, co za...
No! Boże! O, Boże!
Nie, zmieniam to. Biorę to, biorę to, biorę to.
No! Zabiję ich. Bo oni są debilami.
Bum. Molotowik leci.
A maty?
Tu. Gdzie są? Gdzie są?
Tutaj.
Moi, mojego kolegi?
Tutaj.
Ej, jak ty to zaznaczyłeś?
Nie wiem.
Ja też muszę to ogarnąć.
No.
Jak to zaznaczać. Jest! Zabiłem jednego! A nie, no, masz rację.
A wiesz, ile on ma H P w ogóle?
Nie, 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 nie. Ja zabiłem tamtego drugiego.
pięćdziesiąt kropka dziewięć?
Nie, nie wiem ile on ma H P.
No wiem.
A skąd ty masz tego psikacza?
No to jest rozpylacz. Tylko taki skinek.
O nie.
Nie no! Nienawidzę tego. Nie, ja, ja, ja robię dla nich Elkę.
No.
Do R P G, do... O, kurde. Nie spójrz na gaz.
Dobra, daj arena.
O nie! Budowa!
O nie.
Ski... A ja wiem, a ja, ja tu grałem niedawno.
Ej, dobra, ja biorę katanę, jak oni są do... Jak oni mają aimbota.
Ja grałem, a wiesz gdzie był połówka tego? Jak on ma? Ym, tego pod, podkładki do skoku? Tutaj gdzieś.
O Boże, przecież ja wiem! Tylko nie chcę się...
Dopiero...
Nie chcę patrzeć na to. Musimy się skupić.
Zginął!
Sam...
Samemu!
Sam spadł z... Od, z wody.
Dobra, pistoleciki, lecimy.
A, będzie spamić. Będzie spamić. No ej, gdzie on? Jezu, przestraszyłeś mnie. On jest tu?
Gdzie on? Gdzie on? Tutaj? Muszę cię być! Muszę cię! Dobra, lecę do ciebie.
Ja właśnie zabiłem już jednego. Jest. Udało się.
A, a zagramy ranking.
Nie, bo, bo stracę swój, swój brąz dwa.
Czemu?
No bo to jest moja ranga.
Chcesz mieć taką rangę cały czas?
O. I tak jestem słaby.
Dobra, ja biorę drugiego.
Nie, zabij!
Mam Gdzie on jest?
No, przecież jesteś ślepy.
No dawaj.
A mi zaczął grać w Robloxa.
No, no wiem. I właśnie nie wiem.
No co za mały!
Dobrze. Na pewno będzie dzwonił Amir.
No będzie.
O, ale chyba nie będzie, nie będzie mógł. Oj, nie trafiłem!
Pewnie na...
Szkoda. Ale czemu oni lecą tylko na mnie? Masz.
Dobra, pistoleciki. No gdzie on jest? Ten dziewięćdziesiąt jeden, on jest cheaterem. I ja przez niego zginąłem.
No i super.
Oni mają... Oni mają trzy? Na ile?
No nie!
O nie, jeden...
Dobra, dostał jeden. Dostał.
Jest, jeden leży.
Dostał? Jest.
Poczekaj, ja coś zrobię tylko. Och, nie mogę. Bum. Oj, oj! A. Gdzie oni? Dobra, lecieć na żywioł.
No! Tam, tutaj oni są! Oni się schowali!
Zaznacz mi.
No nie mogę, nie wiem! Tu!
O! Jak ty to zaznaczyłeś?
A to, a to tam! Tam! Tam!
I, idź tutaj, idź tutaj.
O, jest, jest, jest! Nie no, nie, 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 nie.
O, nie!
Nie! Ja go porobiłem.
Czekaj, ja biorę tarczę też.
Headshota mu walnąłem. Jak to zaznaczasz?
Nie wiem.
U mnie... U mnie tego nie ma.
No wejdź na myszkę i, te, i przecież jest to, że możesz tak, wiesz co? Że możesz tak wybierać szybko. O Jezu, jak nie wiesz, to to nie wiem. Wszy, e, kliknij wszystkie, wszystkie guziki e, myszki. Tam na, tutaj na środku. Kliknij. Tam, gdzie, jest, gdzie masz myszkę. O!
O no!
Widzisz? Ja, te, ja teraz robię sobie zasa zasadzkę, że, że jak oni wejdą do mnie, to...
I co to?
Co?
Nie ma ich.
Tam jest.
Gdzie? Gdzie, gdzie?
Tutaj chyba gdzieś są.
O, tutaj ty jesteś.
Ale tam! Tam gdzieś na górze.
O, jest tutaj u mnie. Zamroził mnie.
Łatwo! S, S, S!
Jest, łatwo.
Robię L-kę?
Myślisz, że ten mod... Ty! Ty zrobiłeś well played.
Co?
Jak ty zrobiłeś well played?
Wpisz po prostu Ezy, Ezy, Ezy. Jest, well played. Dobra, to, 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 no, to na ko- to, to dzisiaj na koniec, widzowie. Pa, patki!